Na szczęście my jesteśmy zdrowi, natomiast wokół nas jest wielu ludzi chorych. Niestety jest wielu również cho- ludzi chorych, którzy e, zmagają się z nowotworami i potrzebują pomocy ze strony innych osób. Takie osoby są również na terenie gminy Nowy Targ, na terenie Podhala i dlatego my jako gmina Nowy Targ i nasi pracownicy, nasi przyjaciele włączyli się w taką akcję pomocy dla osób, które e, chorują na nowotwory e, i nawiązaliśmy współpracę z stowarzyszeniem, które zajmuje się przyjmowaniem osób, rejestrowaniem osób, które mogą zostać dawcą, dawcą szpiku dla osób, które wymagają pomocy i które bez tej pomocy, bez znalezienia dawcy mogą, krótko mówiąc, umrzeć. Mamy mieszkańca naszej gminy, który z tą chorobą się zmaga, z Harklowej mamy małe dziecko z Łopusznej kilkuletnie, które choruje na, na tego typu chorobę i też Państwo na pewno też znają wiele takich osób. Naprawdę warto pomóc, zarejestrowanie się w bazie nic nie kosztuje, nie boli, w pięć minut wypełniamy ankietę, potem bardzo proste badanie jest przeprowadzane, gdzie jest wprowadzane nasze D N A do bazy ogólnopolskiej i w razie e, sytuacji, kiedy będzie taka pomoc potrzebna, będziemy wtedy ewentualnie wzywani i będzie od nas pobierany e, właśnie wtedy szpik. To, szanowni Państwo, naprawdę nie boli, a nawet jakby troszkę bolało, to myślę, że warto komuś uratować życie przez tą niewielką pomoc i my się w tą akcję włączamy, ja się również włączam, właśnie za chwilkę też osobiście wypełnię tą ankietę i, i ten materiał genetyczny zostanie ode mnie e, pobrany i zachęcam Was wszystkich do tego, żeby pomóc, bo kiedyś sami tej pomocy możemy potrzebować.